Witam Was serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, ten materiał poświęcony będzie dla osób, które planują w najbliższym czasie zrobić sobie tatuaż. To są osobami, które ćwiczą, uprawiają jakiś sport. Przede wszystkim tutaj mam na myśli oczywiście siłownię, prawda, sporty siłowe. Jak po zrobieniu tatuażu powinien wyglądać ten okres treningowy. To znaczy, sami dobrze wiecie, jeśli się interesujecie tą tematyką, że po zrobieniu tatuażu pasuje, prawda, dać sobie troszeczkę czasu, aby ten tatuaż się zagoił, ponieważ to jest tak naprawdę rana. Oczywiście pomijam tutaj kwestię, że unikamy alkoholu, środków, które biorą i zwiększają drastycznie ciśnienie krwi i tak dalej. Takie rzeczy oczywiście pomijam. Pomijam też kwestię tego, że musimy dbać o to, aby nie opalać tego miejsca, prawda, nie poddawać go nadmiernemu po prostu promieniowaniu, wiecie, nadmiernej ilości słońca po prostu, prawda? Takie rzeczy poinformuje Was tatuażysta czy studio, w którym będziecie robić sobie ten tatuaż. Tak samo jakieś kremy, tak dalej, to pomijam. Ja chciałbym się skupić, sorry za taki długi wstęp, chciałbym się skupić na tym, jak powinniśmy wracać do treningów, czy powinniśmy wykonywać te treningi, czy powinniśmy je może odpuścić. Więc tak, wszystko przede wszystkim zależy od tego, gdzie ten tatuaż jest robiony, jaki ten tatuaż jest, w sensie objętościowo i tak dalej. Jeśli to będzie tatuaż, który zajmie Wam całe plecy, czy będzie to tatuaż, który będzie rozłożony powiedzmy na 4 czy 3 sesje, no to wiadomo, sprawa jest troszeczkę inna i wtedy wiadomo, trzeba byłoby sobie na dłuższy czas odpuścić powiedzmy te treningi, albo kompletnie, albo zrobić sobie je lżejsze, dużo, dużo lżejsze.
Natomiast jeśli ten tatuaż jest na jednej, dwóch sesjach robionych i ten tatuaż nie będzie zbyt duży, to tak naprawdę mówi się, że przez 3 tygodnie nie powinniśmy, mniej więcej do 3 tygodni, 2-3 tygodnie nie robić żadnych treningów. Sam po sobie wiem, że jest to ciężka sprawa, zwłaszcza, że jeśli ktoś jest sportu uzależniony i to nie chodzi o to, że jest sportowcem, nie wiem, zawodowym, jest kulturystą, nie wiem, uprawia jakoś zawodowo ten sport. Natomiast jeśli ktoś kocha to, co robi, prawda, lubi sport, lubi aktywność fizyczną, to wiem po prostu, że ciężko jest sobie dać spokój i wiecie, i nic nie robić powiedzmy przez ten czas. Oczywiście można jakieś alternatywne aktywności znaleźć, ale to nie jest to samo, prawda? Więc tak, jeśli to nie jest za duży tatuaż, to po sesji oczywiście dbamy o niego, stosujemy różne kremy, które nam tatuażysta wziął i zalecił, ponieważ każdy dobry tatuażysta da Wam instrukcję, jak dbać o ten tatuaż. Więc tak, po sesji na jakiś tydzień czasu można sobie odpuścić totalnie treningi. Jest to odpowiednia ilość czasu, żeby ten tatuaż powoli zaczął Wam się goić. Wstępnie on Wam się już tutaj pozagaja na tyle, że będziecie mogli wrócić do treningów, ale tydzień czasu to jest okres, przez który Wy nie odnotujecie jako tako spadków treningowych, jeśli oczywiście spadków na treningu ani siły, ani sylwetka nie ucierpi, a wręcz Wasz organizm po prostu odpocznie, zregeneruje się i wyjdzie Wam to naprawdę na dobre. Oczywiście dieta powinna być. Ja uważam, że dieta powinna być stosowana cały czas, bo tydzień akurat wolnego od siłowni nic Wam takiego nie zrobi, ponieważ organizm się zregeneruje. Natomiast tydzień wolnego od diety i hula siup, prawda, wcinamy co chcemy. No jeśli ktoś nie kontroluje tego, no to może to naprawdę się odbić bardzo negatywnie na waszej sylwetce, bo w tydzień czasu jesteśmy w stanie naprawdę pochłonąć ogromne ilości jedzenia.
Także staramy się dbać o dietę, natomiast trening jak najbardziej na tydzień można sobie odpuścić. Powinniśmy odpuścić wręcz. A po tym czasie można wrócić do treningów, ale <clears throat> uważałbym przy trenowaniu tej partii, na której mamy robiony tatuaż, aby jej jakoś przez ten pierwszy tydzień, przynajmniej pierwszy tydzień, no do 2 tygodni nawet, aby specjalnie mocno jej nie obciążać. I to jest pierwsza taka metoda, którą mógłbym polecić. Natomiast druga sprawa jest taka, jeśli ktoś bierze na przykład i robi sobie tatuaż na przedramieniu, jak ja robiłem, to prawda jest taka, że na co najmniej te 4 dni róbcie sobie przerwę totalnie od siłowni. Natomiast potem już możecie sobie zrobić na przykład jakiś lżejszy trening nóg, powiedzmy. Bo akurat jeśli chodzi o górę ciała, no to wiecie, w przypadku przedramienia te przedramię działa przy praktycznie każdym ćwiczeniu. Praktycznie no nie da się wyizolować tak mięśnia, aby te przedramię nie było tam włączone. Z tego względu na przykład właśnie trening dolnych partii, dolnej części ciała jest ok. Tak samo i w drugą stronę. Jeśli robicie tatuaż gdzieś na nogach, to 3-4 dni, jeśli ten tatuaż nie jest oczywiście zbyt duży, bo wiecie, większa rana musi się dłużej goić. Więc jeśli nie jest jakoś zbyt duży, przez 4 dni co najmniej totalnie wolne od siłowni, a następnie można sobie zrobić jakiś trening górnych partii, prawda? Tylko wiecie, nie na tej zasadzie, że na przykład robicie sobie tatuaż na przodzie uda, prawda? Na czworogłowym, czy dwugłowym uda nawet i za chwilę, wiecie, robicie 4 dni przerwy, po czym bierzecie się za ciężkie martwe ciągi, w których i tak te nogi będą mocno obciążane. Nie. Ale już na przykład jakieś wyciskania na klatkę piersiową, na barki, biceps, triceps, prawda? Czy jakieś wiosłowania z hantlą, przyciąganie, nie wiem, drążka do klatki piersiowej, czy podciąganie się na drążku, jak najbardziej ok, ponieważ te nogi wtedy nie będą tam, wiecie, zbyt mocno angażowane. Także ogólnie zasada jest taka, że na te 4 dni co najmniej musimy sobie zrobić przerwę, pod warunkiem, że nie będziemy angażowali, wiecie, na następnym treningu tej partii. Natomiast jeśli będziemy w jakiś sposób, chociaż najmniejszym, raczej w jakimkolwiek stopniu, chociaż najmniejszym, angażowali tą partię, tak jak jest na przykład z przedramieniem, No to sobie należy zrobić przerwę na co najmniej tydzień, a potem stopniowo wdrażać się do tego treningu i przede wszystkim nie nadwyrężać tej partii przez co najmniej tydzień, jeszcze kolejny do 2 tygodni. Prawda jest taka, że wszystko zależy od tego, gdzie jest ten tatuaż, jaki on jest wielkościowo i jaką wy macie po prostu szybkość gojenia się, powiedzmy, tak? Ponieważ jedne osoby mają no, taką genetykę, że u nich rana się bardzo szybko goi, u innych z kolei problem z gojeniem ran no jest duży i takie osoby no, muszą dłuższą sobie przerwę zrobić, prawda? Także na przykład, nie wiem, ktoś robi duży tatuaż na plecach albo nawet mały, to trenując klatkę piersiową też będzie mu ciężko, powiedzmy, wiecie, uważać i izolować dokładnie te miejsce, z tego względu, że chociażby nawet kładąc się na ławeczce, wy już będziecie tutaj, wiecie, narażeni na jakiekolwiek, powiedzmy, dolegliwości. A tak jak mówię, no ja uważam, że akurat przerwa nic nam nie zrobi, ale wiem po prostu sam po sobie, że często z psychiką jest ciężko i chce się zrobić ten trening, to idźmy sobie na tą siłownię po tym tygodniu przerwy na przykład, ale zróbmy sobie lżejszy trening, nie nadwyrężajmy. Tak jak mówię, jeśli ja na przykład miałem tatuaż na przedramieniu robiony, to nie brałem się od razu za jakieś ciężkie martwe ciągi przez 2 tygodnie, odpuściłem sobie, potem zrobiłem jakimś mniejszym ciężarem i tak dalej. Naprawdę przez nawet te 2 tygodnie nie jesteśmy w stanie, nie wiem, stracić mięśni ani nic, czy siły, a zrobi to nam tylko tak naprawdę, wyjdzie nam to tylko tak naprawdę na lepsze. Po pierwsze ze względu na to, że tatuaż jest na całe życie, więc należy dbać o to. Druga sprawa jest taka, że przerwa to regeneracja, więc jeśli ktoś będzie trzymał dietę, to tylko same tak naprawdę plusy odnotuje. Słuchajcie, mam nadzieję, że wszystko powiedziałem, co chciałem. Myślę, że materiał komuś się przyda, ponieważ wiem, że takiego materiału nie było, bo na przykład sam szukałem. Także liczę na łapkę w górze. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy i śledźcie moją stronę Dieta, Umysł, Treningi. Pozdrawiam, cześć.